Bóg niech będzie w twoim sercu, abyś skruszony.
Nie po to tutaj przyszedłem. A, przepraszam, jak to się zaczynało? W imię Ojca, Syna i Ducha. Ja postanowiłem to ujawnić, a szczegóły zamieszczę na swoim profilu. Zostawcie mnie, kto wam zapłacił?
Tak nie można. Naprawdę? Kurwa, Piotr. Ale można zbierać pieniądze w parafii na wdowę po zmarłym bracie? Ciekawe, jak wierni zareagują na takie nowiny. Jeżeli zechce, może się nagle okazać, że teraz to ty posuwasz szwagierkę. Fajna laska. <laughs> Nie kusiło cię nigdy? Może ja się skuszę.
Pierdol się od Oli.
Akumulator?
Słucham?
Padł panu akumulator?
Yy, nie, yy, chciałem sprawdzić olej.
No tak, olej ważna rzecz. Powodzenia. Z których wynika, że na tym terenie były składy amunicji z drugiej wojny światowej.
Amunicji? Matko z córką.
Prawdopodobnie składowano ją tutaj przed Powstaniem Warszawskim.
Dużo tego jest?
Niestety tak.
No to co zamierzacie?
Ściągniemy jeszcze dwie drużyny ze specjalistycznym sprzętem, żeby przeszukać cały teren dokładnie, zneutralizować zagrożenie. Czy było gdzieś jeszcze kopane? Kopę lat, bracie.
Rozejrzyj się. Boga tu nie ma, jestem tylko ja. Podpisz mi to. Nigdy.
Oj, Piotruś, Piotruś. Bardzo nieładnie. A teraz porozmawiamy inaczej. Dzieliliśmy się wszystkim. Ciuchami, żarciem, sokiem. No i dziewczynami. O, no co ty? Przecież żartowałem. No. Nie spieszy mi się. A poza tym nie łączę interesów z przyjemnościami. A teraz ma być przyjemnie. Bardzo dziękuję za możliwość spotkania. Wiele dobrego słyszałem na temat waszej kancelarii. E, czy mieli państwo czas przejrzeć dokumenty, które przesłałem? Ty, jako żona piłkarza ekstraklasy, będziesz błyszczeć jak gwiazda. Będziesz jak ta, e, żona Beckhama, e, Weronika.
Wiktoria.
Mm.
Mm. Właśnie. Tak mi dziękujesz za to, co dla ciebie zrobiłem? Chciałem tylko dla ciebie dobrze. Dla ciebie, dla siebie. Tak jak kiedyś. Nie mogłem wyjechać. Chciałem, ale to było silniejsze ode mnie. Tak bardzo mi na tobie zależy. Podpiszesz mi zaświadczenie o odbytej spowiedzi.
Bez spowiedzi nie dam zaświadczenia. Żaden ksiądz tego nie zrobi.
Gówno mnie to obchodzi. Potrzebuję tego dokumentu. Podpisuj i nie pierdol.